Bardzo dziękuję. Jeszcze raz chciałbym serdecznie przywitać pana ministra w Polsce i chcę podkreślić, że jesteśmy podbudowani obecnością wojsk chorwackich w ramach E F P, w ramach programu natowskiego. Wojska chorwackie służą razem z wojskami polskimi, amerykańskimi, rumuńskimi i wojskami Wielkiej Brytanii, strzegąc bezpieczeństwa wschodniej flanki Sojuszu Północnoatlantyckiego. To jest wyraz naszej solidarności, wyraz naszej współpracy. Ale to nie tylko format Sojuszu Północnoatlantyckiego jest tym formatem, w którym współpracują nasze wojska. Współpracujemy również w ramach Unii Europejskiej, stąd też bardzo się cieszę z decyzji pana ministra i rządu chorwackiego o tym, że w ramach Grupy Bojowej Unii Europejskiej w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Chorwacja będzie uczestniczyła w dyżurze razem z wojskami V cztery. Dynamicznie rozwija się także nasza współpraca dwustronna, jeśli chodzi o na przykład wspólne ćwiczenia wojsk specjalnych polskich i chorwackich, jeżeli chodzi o kształcenie, uczelnie polskie są otwarte dla studentów chorwackich. Wiem, bo pan minister przedstawił plany stworzenia Uniwersytetu Wojskowego w Chorwacji, a więc też z całą pewnością nasi studenci wojskowi będą zainteresowani tą ofertą. Chodzi o to, żeby budować interoperacyjność wojsk Sojuszu Północnoatlantyckiego, żeby współpracować z sobą. Razem jesteśmy silniejsi. Jeśli chodzi o wyzwania dotyczące bezpieczeństwa Unii Europejskiej, Sojuszu Północnoatlantyckiego, wymieniliśmy się opiniami dotyczącymi najważniejszych wyzwań. Niewątpliwie dla Polski najważniejszym wyzwaniem jest atak hybrydowy, który został dokonany na nasze granice, stanowiące jednocześnie granice Unii Europejskiej i Sojuszu Północnoatlantyckiego. Mówiliśmy o współpracy naszej wspólnej, ale ja chcę też podkreślić, że przecież Wojsko Polskie jest aktywne również w misjach, także na Bałkanach. Niewątpliwie sytuacja w Bośni i Hercegowinie stanowi wyzwanie dla wolnego świata. Tu Chorwacja ma jak najlepszą wiedzę, jak największe doświadczenie odnośnie tego, w jaki sposób należy te konflikty rozwiązywać, a Wojsko Polskie jest obecne w Bośni i Hercegowinie w ramach misji Unii Europejskiej, a więc mamy wiele pól współpracy. Jesteśmy zdecydowani i skoncentrowani na tym, żeby wzajemnie się wspierać, tak żeby budować bezpieczeństwo w naszych państwach.
Bardzo wiele łączy Polaków i Chorwatów. Patrzymy w przyszłość. COVID trochę sprawił, że wyjazdy wakacyjne Polaków do Chorwacji są mniej liczne niż bywały jeszcze dwa lata temu, ale jesteśmy przekonani o tym, że po stłumieniu epidemii, po zwalczeniu epidemii również Polacy będą wracać do Chorwacji, żeby wypoczywać w Chorwacji i, i to są takie elementy, które budują naszą przyszłość. Jeszcze raz dziękuję panu ministrowi za wizytę w Warszawie, dziękuję za współpracę wojskową polsko-chorwacką i zapewniam, że pan minister zawsze jest mile widzianym gościem w Polsce.
Evo, poštovani kolega ministre, zahvaljujem se na organizaciji ovoga posjeta i na vašem pozivu u Poljsku. Ovo je bila prilika da u okviru ovoga sastanka prije svega razgovaram o našoj bilateralnoj suradnji, suradnji koja je najviše se očitava upravo kroz suradnju naših specijalnih postrojbi, vojne policije i logistike, osobito po pitanju našeg transfera znanja, obrazovanja i zajedničkih vježbi, gdje isto tako znamo da je jedan dio oružanih snaga školovao se ovdje u Poljskoj i zahvaljujem se na tome.
Szanowny panie ministrze, szanowny kolego, dziękuję bardzo za zaproszenie. My e, rozmawialiśmy oczywiście o e, naszej współpracy, którą najlepiej widać we współpracy właśnie sił specjalnych, jeżeli chodzi również o żandarmerię wojskową, jeżeli chodzi o logistykę. Również rozmawialiśmy o ćwiczeniach, o transferze wiedzy, rozmawialiśmy, rozmawialiśmy również o edukacji, rozmawialiśmy o naszym Uniwersytecie Wojskowo-Obronnym, na który również zapraszamy, czy spodziewamy się, że będą na nim również studenci z Polski.
Isto tako naglasili smo našu mogućnost u budućem, u okviru budućega Sveučilišta vojne obrane i sigurnosti u Hrvatskoj i siguran sam da će dio vaših pripadnika se pronaći uskoro u Republici Hrvatskoj i da ćemo i dalje imati vrlo, vrlo uspješnu suradnju po pitanju budućega vojnog obrazovanja.
Również <clears throat> rozmawialiśmy o
Znate da smo od dvije tisuće sedamnaeste godine ovdje prisutni u Poljskoj sa više od šesto trideset pet pripadnika Hrvatskih oružanih snaga, konkretno ovdje sad imamo osamdeset kroz NATO aktivnosti prednje prisutnosti odvraćanja i siguran sam da ćemo i u budućnosti, kako smo razgovarali na sastanku, ovdje se pronaći uskoro sa našom bitnicom Panzerhaubica koju ćemo zamijeniti sa trenutno prisutnom bitnicom višecjevnog lansera raketa.
naszej obecności w Polsce i obecności naszych żołnierzy. Rozmawialiśmy o zmianie, wymianie sprzętu, który mamy w Polsce właśnie z wyrzutni rakiet na wyrzuty, na armatohaubice. Rozmawialiśmy również o sytuacji, jaka jest w regionie Europy, w, w regionie Europy Środkowo-Wschodniej, w Europie Południowo-Wschodniej.
Isto tako, problemi o kojima smo razgovarali po pitanju jugoistočne Europe i istočne Europe, kako sam istaknuo na sastanku, mislim da su dijalog i diplomacija najbolji način i put za rješavanje ovih situacija. Siguran sam da ćemo to i u tom pravcu nastaviti u budućnosti, da ćemo u okviru idućih NATO sastanaka ponovno očekivati da će upravo i NATO i Ruska federacija ponovno sjesti za stol i razgovarati o, o problemima.
Również chciałbym bardzo podziękować za polską obecność i polskie wsparcie dla Centrum Szkolenia w ramach specjalnych operacji lotniczych, ponieważ wkład polskich żołnierzy w tym centrum był bardzo ważny, był również ważny dla armii chorwackiej, dla naszego lotnictwa, ale również dla innych krajów członkowskich, które w tym centrum biorą udział.
Također, naša suradnja po pitanju specijalnih snaga u okviru Međunarodnog centra za specijalne zračne snage, gdje je Vojska je dala iznimni doprinos kroz vaše instruktore za specijalne zračne snage i na taj način dala jedan izniman doprinos i Hrvatskoj, Hrvatskoj, hrvatskim zračnim snagama, ali isto tako svim članicama centra. Ja vam se zahvaljujem na tome i siguran sam da ćemo tu suradnju nastaviti u budućnosti.
Dlatego bardzo dziękuję za wasz udział.
Velik broj izazova o kojima smo razgovarali na sastanku bit će tema za nekoliko dana i u Francuskoj, u Brestu na zajedničkom sastanku ministara obrane i ministara vanjskih poslova i siguran sam da ćemo u okviru postojećih strateških dokumenata i onih na kojima zajednički radimo i naći odgovore za pitanja koje smo otvorili na sastanku.
Również bardzo wiele tematów, o których rozmawialiśmy, będą to tematy, o których będziemy rozmawiać za kilka dni w Breście, we Francji, na spotkaniu ministrów obrony i będziemy poruszali te właśnie ważne tematy.
Naše postrojbe u Hrvatskoj su već ocijenjene za sljedeće vježbe i veselim se našoj budućoj suradnji i naše dolaska naše bitnice Panzerhaubitze ovdje u Poljskoj.
Także tutaj już, jeżeli chodzi o nasze jednostki i naszych żołnierzy, to już mamy wybranych i ocenionych i docenionych tych żołnierzy i bardzo się cieszę z tego, że przyjedzie właśnie jednostka haubicoarmat do Polski.